Jeden z najbardziej klasycznych pojedynków Draft to wiedza. Dzisiaj porywalizujemy z kim? Z Patrykiem. Lachu, witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry i jak widzę tą formację teraz na numerze jeden dało, to mam ochotę wyłączyć grę, bo to jest trzy cztery jeden dwa.
Słuchajcie, dlaczego trójka? Oczywiście serdecznie zachęcam do odwiedzenia kanału Patryka, bo tam nasza rywalizacja albo już jest, albo się pojawi. No trójka z tyłu, możecie się spodziewać, co się wydarzyło tam, jeżeli chodzi oczywiście o serię, jaka to jest. Tak czy inaczej, link na dole w opisie, a dzisiaj gramy sobie w Draft to wiedza. Patryku, uspokoję cię, bo dzisiaj to, jaką formację wybierzesz, ma mniejsze znaczenie. Dzisiaj też nie będziemy grali. Dzisiaj skupimy się na tym kojarzeniu, na wiedzy, na tym, kto według nas jest w czym lepszy. Jeżeli chodzi o piłkarzy, którzy się pojawiają, moi drodzy, mam nadzieję, że zasady draftu to wiedza znacie. Jeżeli nie, to mamy dwadzieścia trzy kategorie, do których musimy dopasować jednego z wyświetlonych piłkarzy w drafcie. Po wyborze kategorii przez jednego z nas porównujemy piłkarzy i ten, kto ma więcej wybranej kategorii, zgarnia punkt. A my sobie będziemy zaczynać. Dobrze, Lachu, lecimy od razu, bo to jest raczej, raczej nie ma co tutaj zwlekać specjalnie.
Um, no ja właśnie...
Wybierasz sobie formację, jaką chcesz, nie?
No ja właśnie nie wiem. Kminie, które to wziąć. To czy to?
Ja sobie wybiorę tę formację tutaj, w tym momencie i tak, i wy, patrzymy na kapitanów, kapitanowie są pierwsi.
Ja tutaj, bo tak nie będziemy grać, to mogę.
I jako że ty jesteś gościem, no to masz pierwszeństwo wyboru kategorii, w której będziemy rywalizować. Masz pięciu piłkarzy, no i z tych kategorii musisz wybrać jedną, która wydaje ci się najlepiej, da ci największą szansę, żeby zdobyć pierwszy punkt. W wypadku, kiedy byłby remis, czyli na przykład te karty mają dokładnie tę samą statystykę, no to szukamy drugiej karty, która powalczy, po, powalczy w tej samej kategorii.
Dobra.
Natomiast zaczynamy, Lachu.
Najwyższa wartość rynkowa.
Najwyższa wartość rynkowa e, danego zawodnika w całej swojej karierze.
A, aha, czekaj, pokażę zawodnika, o tego, o tego pana. Tak.
Okej, czyli jego najwyższa wartość rynkowa w całej karierze. Między tymi dwoma bym się wahał, ale chyba wybiorę sobie tego. No dobrze, Patryku, kogo wybrałeś?
Eden Hazard.
Okej, ja mam Valverde i wydaje mi się, że będziesz miał więcej, ale trzeba to sprawdzić. Idziemy do Transfermarkt.
Ehm, kurczę, nie wiadomo, bo może
Ja różnicę w tym, ja wiem, różnicę w latach, ale zaraz to sprawdzimy.
w latach mogą być różne.
Valverde.
No na pewno w Prime Hazard byłby droższy obecnie, no nie?
To tak.
Chociaż Fede teraz też jest...
O, Valverde, zacznijmy od tego.
Fede jest drogi teraz.
Valverde sto trzydzieści milionów wartości rynkowej.
No właśnie, tylko czy Hazard...
I to jest jego najwyższa. A Hazard miał, o Jezu, najwyższą wartość rynkową sto pięćdziesiąt milionów. Nawet wtedy.
No ale nie, nie była duża różnica, widzisz?
No, sto, dwa tysiące osiemnasty rok, sto pięćdziesiąt milionów, także jeden do zera. Patryk dobrze wybrał, zgarnia pierwszy punkcik, a my oczywiście wykreślamy najwyższą wartość rynkową.
Dobra.
Natomiast muszę powiedzieć, że Valverde, nie wiem, czy to nie jest najdroższy środkowy pomocnik w tym momencie. Trzeba by zobaczyć na wartości rynkowe. Tak, słuchajcie, z dziennikarskiego obowiązku muszę to teraz sprawdzić.
Kurczę, nie wiem, kto by mógł być.
Najbardziej wartościowi pomocnicy i najdroższym pomocnikiem, ja nie, Jude Bellingham, zapomnieliśmy o nim przecież jeszcze. Ne.
Okej, no tak, rzut.
Tyle samo, ile Valverde ma jeszcze Musiala i Wirtz i Rodri. Wiemy co i jak. Dobra, no to w takim razie jeden do zera Lachu dla ciebie. Idziemy do kolejnej, wybierasz sobie dowolną pozycję, dowolną piątkę, a ja pójdę tutaj i zobaczmy, co nam się wyświetli, żebyśmy mogli dobrać kategorię do tego.
Dobra.
No i fajnie, no i mamy problem.
Hmm.
Wcześniejsza karta w Ultimate Team. Kto był wcześniej w Ultimate Team? Cofniemy się do generacji. I wybieram tego zawodnika.
No to ja tego pana biorę.
Okej, moim wyborem jest Dzeko.
Moim jest Milito.
O kurde.
Jedyna dla mnie szansa, że nie było Milito w dziesiątce, ale wydaje mi się, że powinien być, tak.
Może? Powinien być za czasów Interu jeszcze wtedy. I to powinien mieć dobrą kartę.
Mm. Dzeko kartę pierwszą miał, no tak jak się spodziewałem, w dyszce.
Aha, czyli a jak będzie Milito miał też dyszkę, to co wtedy?
To szukamy drugiej karty.
Dobra.
No i mój drogi, z tego co ja widzę, ona się pojawiła dopiero w dwudziestej dwójce. Nie ma tutaj...
Nie było zwykłego Milito wcześniej?
A ty... Dobra, jest, przepraszam, przepraszam. Jakby, nie, bo myśl, normalnie było tak, e, tylko tego Futwiz nie ma, bo ja na Futwizie to sprawdzałem, Futbin się w ogóle zepsuł, a kiedyś na Futbinie było tak, że jak pokazywałeś karty Hero, to i tam ikony, to pokazywało ci też wcześniejsze karty w Ultimate Team.
<laughs> No.
Ale nie, naprawiamy, faktycznie, mój wielki błąd, Milito był od FIFA dziesięć do szesnastu.
A, to nie. Czyli co?
No czyli druga karta, która, no i teraz nie jest już dobrze, więc ja wybieram sobie tego zawodnika jako dogrywkę.
Kogoś innego?
Ty kogo?
Martineza mam, Lautaro.
Okej, ja mam Immobile.
O, to Immobile będzie lepszy, no, na pewno.
Może Immobile być lepsze, lepszy. Dobra, Immobile to jest karta też z dziesiątki, mój drogi.
No to nie, to easy.
sześćdziesiąt dziewięć z Juventusu.
Który rocznik w ogóle jest?
E, e, nie wiem.
dziewięć siedem jest Martinez, oj nie.
Ale Lautaro Martinez, zobaczmy, słuchajcie, tak żeby nie było. osiemnaście dopiero się pojawił.
A sprawdzisz mi tego, chociaż Brolina chyba nie ma sensu sprawdzać, no ale jestem ciekaw, czy był w ogóle.
osiemnaście. Brolin, już patrzę. No, on ma tylko karty Hero, z tego co widzę.
No, no to czyli dobrze poszedłem w Martineza, no ale się nie udało. Czyli jeden jeden.
jeden jeden, tak jest, jeden jeden, dwie kategorie wykreślone, dobrze od odegrałem się, dobrze się odegrałem, pomimo tego, że z dogrywką potrzebowałem dogrywki, ale się udało. Dobra, no dobrze, to w takim razie, teraz ty, ja skontruję tutaj tym.
Hmm. Haha. <laughs> Liczba bramek w karierze klubowej.
O, no i...
Jak masz Ronaldo, to wygrałeś, jak nie, to idziemy dalej.
Nie mam Ronaldo, a ty masz Benzemę czy co?
Mam Messiego.
Messiego, no to ja wybieram, no muszę tego, to jest jedyny ofensywny zawodnik u mnie w tym momencie, Abedi Pele. No i oczywiście, e, Messi, tak? No to z, mówię, z dziennikarskiego obowiązku sprawdzamy, ile Messi strzelił w karierze klubowej bramek i to raczej, to, że wygrałeś, to już wiemy, tylko pytanie bardziej, żebyśmy sobie znali wartości.
Mhm.
Messi strzelił bramek w karierze siedemset czterdzieści klubowej. Abedi Pele <laughs> bramek przynajmniej według Transfermarktu ma osiemdziesiąt osiem, no to troszkę więcej Messi.
Mhm. <laughs> Niedużo.
Niedużo, niedużo, ale, ale jednak.
<laughs> Dobra.
Dobra, idziemy dalej. Dobra, to ja pójdę teraz tutaj. Nie wiem, nie wiem kogo ty masz, ale, ale zaryzykuję chyba.
A to, albo to?
Żółte kartki w karierze klubowej. I wybieram tego zawodnika.
Żółte kartki w karierze klubowej.
Tak jest.
Kurde. Ruben Neves, obecnie z ligi oczywiście arabskiej.
Arabskiej, Ruben Neves. Ja wybieram Marquinhosa.
Kurczę, Marquinhos może mieć więcej jako obrońca.
No właśnie, no tak na to patrzyłem.
Chociaż no, Ruben Neves środkowy pomocnik, tam też dużo kartek łapiesz.
Dobra, patrzymy, patrzymy. E, Marquinhos ma żółtych kartek. Ile? trzydzieści osiem żółtych kartek na pięćset meczów?
A to, to nie jest tak mało też.
To jest, według mnie to jest bardzo mało, bo sam Ruben Neves ma osiemdziesiąt sześć.
Aha, dobra, <laughs> to jest mało.
Co to? No nie.
Cyk, Ruben Neves.
Nie, no, no zaskocz. Ja jestem absolutnie w szoku. Ja myślałem, że on, wiesz, no, że ma tyle meczów, dużo rozegrał.
Widzisz, jaki elegancki Marquez?
No, karta eventowa mi się w ogóle trafiła. jeden do trzech, Patryk prowadzi, ale ja się jeszcze odegram. Tylko teraz nie możesz wygrać, bo... O, o. Bo to, bo to moja kategoria.
Pój- pójdziemy w wiek.
Zobaczymy, czy się uda.
Ajajaj, ajajaj, powiem tak, ajajaj.
<laughs> Było blisko.
E, mam dwie kobiety i nie mam pojęcia, jak, e, w jakim one są wieku. Mam też jednego zawodnika, który, bo dwóch mi totalnie odpada. Totalnie mi odpada, bo to są młodziki jakieś. Natomiast między tymi, tymi dwoma zawodnikami się waham, ale pójdę raczej w tę stronę, no bo tu przynajmniej wiem, że... Dobra, e, ja wybieram Berardiego. Ty masz pewnie jakąś ikonę, nie?
No ja wy wybrałem Gutiego Hero.
Albo coś takiego. No to dobra, no to ja nie mam szans przecież.
Rocznik, rocznik siedem sześć, a twój?
A. Ja mam, ja mam rocznik dziewięć cztery! Ja mój Berardi jest stary.
<laughs>
Jezu. Dobra, ale zobaczmy, czy wybrałem dobrze.
Chodź tu, panie Guti.
Nie, dziewięć jeden Bonan, Bonansea, bo lepszy. No ale i tak bym nie wygrał, no i tak bym nie wygrał, no.
No ale i, i tak.
Niedobrze. Moi drodzy, cztery jeden, no to co się dzieje?
No to tutaj jeszcze możesz odrobić bardzo szybko.
<laughs> Niedobrze. No niekoniecznie, bo to jest tak, że jeżeli teraz pójdziemy, wiesz, każdy wygrał swoją kategorię, no to nie będzie dobrze. Dobra, wiek najstarszy, usuwamy. Idziemy dalej, no teraz ja muszę przyatakować mocno, lecimy. Okej, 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 dobra, ja już wiem, co wybieram.
No coś easy pewnie. Łatwe punkty tak zwane.
E, wątpię, wątpię, że byłbyś w stanie nie pokonać, w najgorszym wypadku widzę tu dogrywkę, więc daję ocena karty.
Mhm.
No i tego zawodnika, który się wyświetla.
Nie, no to tutaj będzie słabo. Mam Jamala osiem cztery.
Vinicius dziewięćdziesiąt jeden, dobra.
No dlatego tutaj to, to nie, bez podjazdu.
Okej, szybkie, szybka, szybka ten, ocena karty, usuwamy, punkcik zdobyty. Teraz e, przełamujemy punkt Lacha, znaczy ten, kategorię Lacha i wracamy do gry. Będzie cztery trzy. Dla, e, dobra, tu lecę.
Kliknę tutaj. Obecna wartość rynkowa.
Obecna wartość rynkowa. Jak to wybierasz, to znaczy, że masz kogoś mocnego. No ja muszę tego zawodnika wybrać, bo jest na pewno najdroższy.
Nie do końca mam mocnego, ale...
No dobra, ja wybrałem Reece'a Jamesa.
Musiala.
<laughs> Bardzo śmieszne, nie? E, no to Musiala pamiętamy, że to jest sto trzydzieści milionów, bo nawet o tym mówiliśmy. Reece James to jest trzydzieści pięć.
Musiala... Kiedy sprawdzałeś Musialę?
Jak mówiliśmy o tym, o Valverde, to, to mówiłem, że ma tyle samo. E, e, więc, więc pięć, pięć do dwóch.
A, tak, okej, okej, okej. sto trzydzieści, no.
E, Reece James trzydzieści pięć, więc no nie miałem podjazdu.
Nie, <laughs> nieduża, nieduża różnica.
Nieduża różnica. pięć do dwóch dla Patryka. No dobrze, dobrze.
To na pewno tutaj bym nie wybrał zdobyte trofea klubowe.
Zaraz, zaraz zobaczymy co... O Jezus Maria. On chyba dużo grał. To mnie może uratować. Liczba minut na boisku w poprzednim sezonie i wybieram tego zawodnika.
Kurde, to jest najgorsze, że jakiś, tak na przykład jak ten Evander, możliwe, że zagrał w...
Właśnie tu jest... Tak, tak. I to jest właśnie fajne w tej kategorii, że może cię to uratować w przypadku, kiedy nie masz jakiegoś zawodnika, wiesz, kozackiego, ale on może na przykład dużo grać w swojej lidze, nie w swoim zespole.
Dobra, nie, już idę w tym kierunku, to była moja pierwsza myśl, tak zostawiam. Wybieram Sona.
Ja wybieram Rakiticza. Rakitic wystąpił w poprzednim sezonie w Sewilli, zagrał dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery minuty, a Heung-min Son zagrał dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem.
Okej. O, ale minimalnie. To tak naprawdę z trzy mecze?
Oh.
A sprawdź mi jeszcze ziomka, który się nazywa Evander i jest z M L S-u Brazylijczykiem.
Dwa i pół. Także dobrze wybrałeś.
Okej.
Gdybyś wybrał jego, to bym wygrał, tak powiem.
Czyli Sonic, dobra. A myślałem nad tym Evanderem, ale wziąłem Sona jednak.
Ajajaj, niedobrze.
W tej kategorii zawsze możesz Fedę wybierać, jak będziesz tylko widział Fede Valverde, to bierz, bo on nigdy nie...
O, to tak, to gra. No dobrze, sześć do dwóch, niedobrze to wygląda. Patryk, twoja kolej. Oj, ale mam kartę Jokera, ale mam kartę Jokera.
O rany, ale syf! Ale <laughs> Czekaj, to muszę coś głupiego wybrać teraz.
Nie wybieraj nic głupiego, wybierz coś dobrego.
A co to są te wyższe stat- y, statystyki w grze? O co to chodzi?
In, in-game stats na Futbinie to się sprawdza.
A, okej, to nie, to, to, to nie.
Dawaj, dawaj mi tu kategorię.
No czekaj, szukam.
Ja już mam przygotowany, już tu jest gorąca ta karta.
Wzrost, który najwyższy?
No <laughs> akurat to musiałeś wybrać, nie? Ze wszystkich.
To wziąłem.
No ale nie, dobra, ja biorę tego, tego zawodnika. E, bo miałem Messiego, stary, miałem Messiego, nie?
No i teraz... <laughs>
E, ale wybieram Pickforda, jeżeli chodzi o wzrost.
Oj, i to jestem ciekaw, bo ja też wziąłem bramkarza. Dawid Soria.
Pickford ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, wy sobie żartujecie chyba.
Dawid Soria ma ile?
No możesz wejść w kartę, zobacz w kartę.
Ja mam sześć i cztery, czyli to jest metr dziewięćdziesiąt dwa.
A. Wybrałem Pickforda, miałem jeszcze Szara, który ma sto osiemdziesiąt osiem, dobra, czyli tak bym nie wygrał.
<laughs>
To jest pół biedy, że przynajmniej bym nie wygrał, bo bym się zdenerwował, ale nie zmienia to faktu, że akurat musiałeś wzrost na Messiego wybrać, nie?
Jak zobaczyłem tego bramkarza, to mówię, dobra, no to jedyna szansa to Dawid Soria, bramkarz.
A. Tak to jeszcze nie przegrywałem, nie? To, to już nie wiem, czy jest jakaś, jak, jak, no nie wiem, czy mam szansę jeszcze. Musiałbym teraz wszystko wygrywać, to jest prawie, że niemożliwe.
Tego jestem ciekaw teraz, co ty wybierzesz?
Stary, ja jestem ciekaw, co ja wybiorę, nie? Mam trzy kobiety.
To czerwone kartki weź.
<laughs> Dobra, ale to może nie być złe.
<laughs>
To może nie być złe. Cena food. I wybieram tę kartę.
Hero Capdevila.
O, o.
Nie, no nie będzie aż tak.
A, okej, Capdevila nie jest tak drogi. Ja wybieram Jamesa, ale e, kobietę Jamesa.
Nie. Specjalną kartę?
Lauren James. E, Lauren James. Capdevila kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt.
Ale Lauren James ta niebieska? To ona koło bańki kosztuje, stary.
To osiem, osiemset sześćdziesiąt. Mamy punkt, widzowie.
No, tak, tak, tak.
Mamy punkt, jest dobrze. To się udało.
Czyli to jest cena food, tak?
Cena, cena food, tak, dobra.
Dobra.
No to teraz Patryk wybiera kategorię.
siedem trzy.
O, to jest dobra karta. Tylko pytanie, jaką kategorię bierzesz?
Daj mi się zastanowić.
Czy pójdziesz w defensywę? Czy pójdziesz w środek pomocy?
Liczba, liczba bramek w reprezentacji.
Liczba bramek w reprezentacji, Patryku. Patryku, dziękuję, tyle powiem. Chyba dziękuję.
Co masz?
Ja wybieram Harry'ego Kane'a.
To sobie możesz wybierać kogo chcesz, mam Cristiano Ronaldo.
O.
To był pewny punkt, no tego się nie dało zepsuć.
No ja już myślałem, że odpowiem. To jest z dziennikarskiego obowiązku.
Ale jak się, jak się ucieszył.
Już z dziennikarskiego obowiązku mówię, że Cristiano Ronaldo sto trzydzieści trzy bramki, e, Harry Kane w reprezentacji sześćdziesiąt osiem. A już się witał! Już się witał z gąską.
<laughs> Jak zobaczyłem, to mówię od razu. <coughs> Nie da się więcej, no.
osiem do trzech, widzowie, tarapaty. To są tarapaty.
Kłopoty, kłopoty.
Kłopoty. Liczba bramek w reprezentacji się usuwa.
Najbardziej denerwujący zawodnik grający w Atletico i będący Argentyńczykiem. Mam takiego.
Muszę jedynie to zrobić, bo nie, nie wiem, gdzie wygram. O, to może być ciekawe. Nie wiem, czy on był w kadrze. No nie, no musiał być, musiał być. E, zdobyte <laughs> trofea reprezentacyjne.
Jakiegoś Hiszpana czuję. No.
I to jest Fabian Ruiz.
De Paul. No, może być dobra kontra, bo...
De Paul. Zdobyte trofea reprezentacyjne.
Le, le...
No dobra, no to patrzymy.
Copa America, Mistrzostwo Świata na pewno.
O nie, bo ja mam chyba... Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Ty masz Mistrzostwo Świata i masz dwa razy Copę Amerykę. Ja mam Mistrza Europy. I tyle.
Czyli dobry wybór.
Nie, no ja się nie nadaję się dzisiaj.
Siadł pan De Paul. Czyli to było...
Ale miałem fatalne wybory, naprawdę to było złe.
A czasem trzeba się ratować czymkolwiek.
Pewnie coś innego by lepiej podziałało, ale co zrobić?
Dobra. Co teraz, co teraz zrobić?
No dobra, Patryk wybiera kategorię.
Liczba asyst w karierze klubowej.
Okej, ja pójdę dość nieoczywistą tutaj ten i tutaj pójdę. Wybieram Taliskę, a ty kogo masz?
No. Snyder.
Okej. Zobacz, czy tam masz podgląd na jego e, karierę.
No właśnie są, są, są bramki, ale nie ma, nie ma tych asyst.
A, okej, dobra, to sprawdzamy na Futbinie oczywiście już. Taliska. czterdzieści trzy.
<laughs>
Ja, no to Snyder w jednym sezonie pewnie mógłby być w stanie pyknąć, no.
sto czterdzieści pięć yy, Snyder jak coś.
sto czterdzieści pięć, tak. No nie, no widzowie, to nie jest mój czas. Mam, miałem jeszcze Alo Vajrana, ale wątpię. Alo Vajran, szybkie, szybkie zobaczenie na przegląd występów. O nie, nie ma nawet jego statystyk, więc...
<laughs>
Czy ja dobrze liczę, że jest dziesięć do, do trzech?
Niby tak, na razie.
Ja. E, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej w takim razie. Teraz kto wybiera? Ja?
Ty, tak, teraz ty. Ja nie, jak ja to ugram, to, to, to będzie cud, no ale...
Stary, jak ja... Co ja mam zrobić?
Ja też, ja nie wiem, co ty wybierzesz, ale...
Najbardziej nie... To są najbardziej nijakie wybory, jakie mogę mieć. Naprawdę, nie da się bardziej.
Weź jakiś wyższy numer na koszulce i będziemy strzelać.
Nie, no wezmę to, bo to jest jedyne, co mi przychodzi do głowy, czyli liczba klubów w karierze seniorskiej, transfery i wypożyczenia. I tego zawodnika. No, nic innego mi nie zagra, nie ma opcji.
Kurde, to żeś dał teraz z dedykacją dla pana Damiana.
No.
Mbabu, ty szwajcarska.
Zobaczmy, ja wybieram Roberto, Pe e, Roberto Pereira. Roberto Pereira. No to teraz tak, uwaga, Pereira grał w River Plate, Udinese, Turyn. Ej, to nie był zły wybór. Watford i Ateny, to jest pięć klub, pięć klubów.
Pięć klubów już ogarnął.
Mbabu to jest... O Jezus Maria. Nie, no to jest niemożliwe przecież.
Co?
Servette F C, Newcastle, Rangersi, Young Boys, Wolfsburg, Fulham, Augsburg i Midtjylland.
Osiem? To dobry pan Mbabu widzę.
Czyli jednak szwajcarska dała radę. Nie, nie mam z czym pracować, widzowie. Widzi, wy to widzicie. Czasem popełniam błędy, okej, zgadzam się.
<laughs>
Ale, ale to, ale co ja mam z tym zrobić?
Klasykiem będę leciał.
No.
Zdobyte trofea klubowe.
No właśnie nic nie mam, no to co ci mam powiedzieć? No nie wiem, Guerreiro wybiorę, ale on nic nie wygrał pewnie, no co, kogo ty masz?
Nie, ale nie musisz sprawdzać.
Kogo masz?
Jordi Alba. <laughs>
Sprawdzę z dziennikarskiego obowiązku.
Cyk. <laughs> Spra- sprawdź.
Jak zaczniemy od Guerreiro, tak żeby ten. Dwa razy Puchar Niemiec i tyle.
Mhm.
Jordi Alba to jest Liga Mistrzów, sześć razy Mistrz Hiszpanii, pięć Pucharów Hiszpanii, no i Leagues Cup winner w Inter Miami. No to już bez przesady. No wygrałeś, no wygrałeś. No, widzowie, patrzcie na moje wybory i co ja mam tu zrobić, powiedzcie mi, nie?
No dobra, zależy co weźmiesz.
To nie, nieważne co wezmę i tak przegram to, no.
Nie no, bo to będzie teraz już fart tak naprawdę, nie?
Dobra, no to daję ten zawodnik i występy w reprezentacji. Może się mi trafi, słuchajcie, nie wiem.
Mam dwie babeczki, ale czy one grają w reprezentacji nie wiem, więc idę w pana z Holandii.
<laughs>
U mnie to jest Simons.
Xavi Simons.
Tak, ale on jest młody, więc...
No, fajnie. No to uwaga. Jestem przekonany, że Xavi Simons zagrał więcej meczów na tym Euro niż mój zawodnik w karierze.
<laughs> Co? A kogo ty masz?
Ja mam Dawida Cormo z Angolii i zagrał sześć meczów. Xavi Simons zagrał dwadzieścia trzy. No nie mogę, nie mogę.
<laughs> Punkcik.
Jakbyś ty widział moje karty, z czym ja muszę tu pracować? To jest nieprawdopodobne, no. To jest niemożliwe, że ta, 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 takie karty się trafiają.
Dobra. O rany, nie, no to, to teraz to nie wiem, co ja zrobię. Co tu wziąć?
Ja ci nie powiem, Lachu. Ja ci nie powiem, bo, bo no nie wiem, nie, nie wiem, gdzie ja mam zagrać tutaj czym.
Czerwone kartki w karierze klubowej. To jest totalny strzał teraz.
Ojeju, dobra, no to tylko jego zakładając, że jest może stary i będzie miał dużo kartek. E, mam samych bramkarzy, więc Mateusz z Bragi.
No też tak kminie, który jest najstarszy, ale... Bramkarzy masz?
Tak, z Bragi.
Okej. To ja mam Kehrera, tego Niemca środkowego obrońcę, ale czy on czerwoną dorwał?
No to zobaczmy, słuchajcie, pobawmy się. Gdzie jest ten zawodnik? Mateusz z Bragi. Nawet nie jest tutaj, tutaj wyświetlony. Mój zawodnik w swojej karierze zdobył czerwonych kartek dwie, a twój Kehrer dwie.
Może być tak, że Kehrer żadnej.
Jedna z, czerwona bezpośrednia, jedna z dwóch żółtek.
Ajajaj. No to teraz dogryweczka, tak?
Więc dogryweczka. No nie wiem, co mam zrobić, nie wiem. Wybieram sobie jego.
To ja wybieram tego pana.
U mnie to jest Sergio Herrera.
Może będzie bez czerwonej.
No, a u ciebie?
Matwienko z Ukrainy pan. Z Szachtara bodajże.
No dobrze, zobaczmy w, w dogrywce.
No daj jakąś, daj jakąś czerwoną.
Przegląd występów. Następujący jest. W swojej karierze Sergio Herrera zdobył dwie żółte karty, czy dwie czerwone. To nie jest źle. To nie jest źle.
No może być, że Matwienko nie miał żadnej, aczkolwiek w ukraińskiej to po, może będzie więcej.
A on nie miał żadnej. Tak jest, widzowie.
Wygrałeś?
Tak jest. Mamy to.
Kurde.
Te, te, teraz powinniśmy dać ten, taki ten mem jest, gdzie gościu tak się cieszy z szampanem, z medalem i jest na ostatnim miejscu.
Ciekawe, który miał więcej, ale to nie... <laughs>
Przebiliśmy tą e, czerwone kartki.
yy, dobra.
Dobra, idziemy dalej. Fa... Dobra.
Co bierzesz?
Najdroższy transfer?
O człowieku.
I wybieram Sommera. I, I proszę, żeby on nie wszedł za darmo do Interu, nie?
No to nie, na pewno będzie żaden. <laughs> Ja biorę Lucasa Beraldo, to jest z P S G. Może wywalili kasę głupio jakoś.
Lucas Beraldo, tak?
No nie, nie sądzę, że był drogi, no ale...
Dobra, Sommera już tutaj mam. Najdroższy transfer w jego wykonaniu to jest z Mönchengladbach do Bayernu. dziewięć milionów euro.
No to możesz wygrać, bo ten Lucas Beraldo nie wygląda, jakby był drogi.
dwadzieścia milionów euro.
Serio za niego tyle dali? No to jest P S G, nie?
Nie, ja, ja się zaraz rozpłynę, nie? Ja się zaraz rozpłynę tutaj, nie?
To jest, to jest, <laughs> to jest P S G.
A, nie mam siły już do tego, do, do tej partii. Co to są za karty w ogóle, nie? Najdroższy...
Dacie jakiegoś, kurde, nie mam zielonego pojęcia, co ja tu mam wybrać teraz, naprawdę.
Jeszcze ten zawodnik, nie? Niewiarygodne.
Dobra, strzelę sobie chyba wyższy numer na koszulce.
Ja wybrałem tego gościa, ja wybieram Sosę, tego, który nam zawalił taką brameczkę.
Eee, jest najgorsze, że ja mam środkowych obrońców, wiesz, i...
No, no to jest zawsze dwie strony. Czekam na ciebie, już mam przygotowanego mojego.
<laughs> Dobra, weźmy tego pana. Brassier jest Francuzem i gra w, w tym, w Marsylii.
Bras... Dobra, no to tak.
Pewnie z dwójką gra, stary, nie?
Eee, Borna Sosa ma numer dwadzieścia cztery w Torino.
O, no to nie, to ciężko będzie.
A Brassier ma numer dwadzieścia, widzowie, znowu to zrobił.
Ty, ale to dobrego i tak wybrałem, że z dwudziestką.
To i tak nieźle, nieźle, nieźle.
No.
Comeback is real. Comeback is real. Obserwujący na Instagramie.
To chyba tylko tak może być.
I wybieram tego zawodnika.
Kogo masz?
Thomasa Müllera.
No to nie, to nie ma co sprawdzać.
No ale z dziennikarskiego obowiązku.
No dobra, no to sprawdzaj, ile ma Müller, ja ci powiem, ile ma mój.
E, Müller ma, Thomas Müller ma czternaście przecinek osiem miliona. A ty kogo wybierasz?
Ben Chilwell, jeden i dziewięć. Ciekawe, czy Nexium go obserwuje.
A.
<laughs>
Ben Chilwell, no przegrał, przegrał tutaj. E, tak czy inaczej, słuchajcie, widzicie, na koniec mi idzie dobrze już, tylko że szkoda, że...
Totalny strzał.
Dobra.
Strzelone rzuty karne.
No i, i ja wybieram zawodnika, który moim zdaniem ma gdzieś tam szansę, bo moim zdaniem e, ja wybieram Ziyecha.
Kto?
Ziyech.
To pewnie... Kurde, bo to jest na, no, na ofensywnym. Oj, oj, oj.
No, także daj, kogo ty tam masz?
Guardiola. <laughs> Może być ciężko.
O! Oj, oj, oj. No to nie, no to wydaje mi się, że jeżeli mój strzelił chociaż jednego, Gvardiol, zero rzutów karnych, Ziyech dziewiętnaście, mój drogi.
Jednego. O, się nastrzelał.
Patrzcie, Jacob Roy comeback, siedem, już mamy, siedem czternaście tylko, tylko mam dwa razy mniej punktów. Dwie karty zostały, dwie kategorie, to teraz ja, no i widzowie, no, jakby to wam to powiedzieć, przegraliśmy. <laughs> Dobra, nie no, idziemy. Wybieram Zinchenko i e, wyższe statystyki w grze.
Ja mam panią bramkarkę. Katakol.
Zinchenko to jest e, in-game stats. Ma w sumie total stats dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć. Ona ma total stats dziewięćset trzydzieści dziewięć, Patryku.
Super.
Więc no niestety.
<laughs> Odrabiasz na koniec, odrabiasz.
Tutaj z... odrabiam na koniec, tak jest, żeby ten wynik nie był aż tak fatalny. No i ostatnia kategoria tutaj już tak naprawdę musimy bierz- brać co ten, czyli karty specjalne w F C dwadzieścia cztery.
Nie wiem, co wybrać.
Wybieram tego zawodnika, bo jedynego gdzieś tam kojarzę, że ma kartę specjalną, pewnie zaraz się okaże, że, że nie mam, nie miał karty specjalnej.
U mnie nie ma chyba.
No i tak jak oczywiście się spodziewałem, jeżeli wybierzesz zawodnika, który miał chociaż jedną kartę specjalną, to wygra, znaczy to, to zdobywasz punkt.
Yy, zobacz, czy Kepa miał kartę specjalną.
Ja wybrałem Baku, który nie miał oczywiście karty specjalnej, także źle kojarzyłem.
Kepa też może nie mieć, bo tu mam takich samych.
Kepa w poprzednim F C <laughs> nie miał.
No dobra, czyli drugiego szukamy.
Dobra, czyli szukałem. No to ja idę w tego, no tutaj zawodnika. Mam, mam Montiela z jedną kartą specy- specjalną.
Ma? Dobra, Mandandę wziąłem, ale to też pewnie ma zero. Tak, nie kojarzę jego karty specjalnej.
Mandandas. Ja też nie, ale zaraz się przekonamy. Nie ma karty specjalnej, co oznacza, że jest. Montiel wygrywa e, karty specjalne, jest punkt. Widzowie, zrobiłem dziewięć czternaście z tego, z tego wyniku, więc trochę poratowałem tego wszystkiego, bo jakby to się zakończyło trzynaście, znaczy ile tam było, miałem trzy punkty w pewnym momencie, to był, to była plama na honorze, a tak to przynajmniej przegrałem z honorem.
Uratował honor.
Mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, Patryku, że ty się dobrze bawiłeś, gratulacje zwycięstwa, no i oczywiście sprawdzajcie na dole w opisie kanał Lacha, bo tam oczywiście nasza też potyczka była.
Dziękuję.
Widzowie, do usłyszenia.
A prze przegrałeś już wyżej w tym, czy jeszcze nie?
Jak przegrywam, to na punkt dwa, więc, więc nie przegrałem jeszcze tak, tak wysoko, więc przynajmniej w tym sezonie.
Okej.
W resztę nie, przyznam się szczerze, nie pamiętam, bo dwa lata temu powtórzyłem.
Ty, ty, w ogóle, Jacob, powinna być jeszcze kategoria dla menadżerów jakaś, żebyś sobie mógł, albo jeszcze jeden ten i menadżera można by kliknąć.
Nie przewidziałem menadżerów.
A, widzisz? Bo jakbyś tu miał, wiesz, jakiegoś Guardiolę albo kogoś, to...
A widzisz. No, to bym mógł jeszcze dyszkę dorobić, ale no, e, zostawiamy jak jest.
<laughs>
Dziękujemy bardzo, e, do usłyszenia, trzymajcie się i na razie.
Elo.